O, witam serdecznie. Jedna z kurek już drugi raz zachorowała sobie. To znaczy zachciała być mamusią, ale małe pisklaki nam są obecnie niepotrzebne. I teraz siedziała na jednym jajeczku. To, co tutaj Państwo widzą, to się nazywa odkwaczanie kury. Odkwaczanie kurki. O, lodowata woda sobie tam jest. Już kureczka dobre dziesięć minut tam wekuje, jeszcze trochę i odechce się jej bycia mamusią. Także jest to dobry, zdrowy sposób na odkwaczanie kury. Dziękuję. O, jak sobie tutaj... Jeszcze chwileczkę, jeszcze, jeszcze. Nie bój się. Dupcia musi wyziębnąć. O, kupeczkę zrobiła właśnie. Nie bój się, Albert. Jeszcze podmienimy wodę tutaj. O, jakie zainteresowanie. Resztę kurek patrzy, co się dzieje. Dobra, już mogę wypuścić ją. Dobra, wypuszczamy kurkę. Mam nadzieję, że się jej odechce. O, hopsiej tam. No. Kogut widzi, że się nic nie stało. O, kureczka się otrzepała. Mam nadzieję, że zacznie jeść i nie wróci z powrotem do siedzenia jajeczka. Trochę się zgubiła ostrość, no ale to od tego pręta się trzeba oddalić. O, tak to wygląda. Kogut już wie, co robić. Musi wrócić apetyt takiej kurce. No, widać, że widać, że się wszystko dobrze dzieje. No, tak zaczęła jeść. Proces odkwaczania się chyba udał. Kogut już tam działa. Także dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.